Cześć, pokażę Wam efekty ostatniego dnia pracy. Mam tutaj piasek przywieziony, będę go wysypywał jeszcze w wolierach. Częściowo jest już wysypany, aczkolwiek jeszcze dużo <laughs> zostało, tak jak widzicie. Tutaj jeśli chodzi o jakieś zmiany, to mamy już yy, częściowo konstrukcję dachu zrobioną. Już szczyt jest zrobiony. Tak to się prezentuje. I pierwszy ten szczyt tylko mam docięty. W środku, w części dla gołębi zrobiona taka półka przed wyjściem. Drugi szczyt docięty z jednej strony. Z tej jeszcze będzie trzeba dociąć. Deska też zrobiona w wolierze dla gołębi. Jedna, druga deska. Piasek <clears throat> wsypany. Tutaj też mamy piasek. Szczyty, tak jak widać, do docięcia z tej strony i z tej. Dzisiaj to dotniemy. <clears throat> Tutaj wybrane jest, trochę bałagan, ale wybrana jest ziemia. Będzie tutaj równany teren. Podniesione jest też te deski, o trzy deski na wolierach. Odróżnia się teraz kolorem. Tutaj na te płyty też, żeby tak się nie odróżniało za bardzo, też jest, są przykręcone deski. Tutaj też. Tutaj ścianki działowe tak samo podwyższone, żeby się tam nie widziały, bo delikatnie się tam widziały i uderzały w tę siatkę. Także teraz będzie już ok. O, także tak to się tu prezentuje. Wydaje mi się, że ładniej. Miałem zrobić wyżej, no ale stwierdziłem, że tak to za ciemno już by chyba trochę było. A poza tym z materiałem już nie mogę tak szaleć za bardzo, bo jeszcze trochę e, desek mogło być więcej. Też tutaj wybrana ziemia. O, szczyt tutaj tak właśnie widać. Trzeba będzie to podocinać. <clears throat> U kur jest wybrane ziemi trochę.
O, nowe podesty do wejścia. No i mamy piasek. No, piasku myślałem, że tutaj mniej trochę wejdzie. A weszło chyba po dwanaście taczek, coś takiego. U jednych, u drugich też jest nowy podest. Teraz na piasku będą mogły sobie trochę grzebać. <clears throat> Jak skończę budować, to wytnę kury do lęgów. Muszę jeszcze zamówić inkubator. To też będzie na pewno osobny film z inkubatora. Tutaj jeszcze dzisiaj będę działał, bo chcę też deski tutaj od strony tutaj tego płotu, płota. No chociaż po te trzy deski, żeby wyglądało, trzy, cztery deski, żeby wyglądało tak jak tutaj na tej ściance działowej, bo tam przez tą siatkę różne, różne syfy się dostają, później nie ma jak tego wyciągnąć. Także tak to będzie tutaj się prezentowało. Kochinki lubią piach. Dobra. <clears throat> Taką samą deskę <clears throat> zrobiłem tam w starym gołębniku. Zrobiłem na nowo, bo ta e, w sumie to mogę pokazać. Już zaczyna to jakoś wyglądać. Jeszcze trochę i będzie ostatni etap. O. Tak jak widać, jest dana łata pod, pod deską. Teraz tutaj nam wszędzie jest szersza dużo deska. Dolega nam tutaj wszędzie do samego końca. Gołębie mogą lepiej ustać. Tutaj tak samo. Gołębie teraz podczas leczenia. Zobaczymy, jakie będą efekty tego leczenia.
No i dobra, przejdziemy sobie jeszcze tam. <clears throat> Dzisiaj głównym zamysłem jest zrobienie kompletnego już dachu tutaj. Myślę, że się uda i postaram się też wymienić piasek w tych wolierach tak częściowo. Mam dosłownie tam, nie wiem, po pięć taczek wywieźć, pięć nowych włożyć do każdej woliery, żeby trochę było widać, że tam jest świeżego piachu. Jeszcze zapomniałem o drzwiach tutaj. Drzwi też będę chciał na tej wysokości z desek, a dalej siatki. Nie wiem, czy mi siatki wystarczy, bo to jest z tych boksów, co mam, miałem w kurni, w tym, no tutaj w tamtym garażu tam. <clears throat> E, także wszystkiego też się nie odzyskało, bo ja nie ja rozbierałem, tylko brat. I on się za bardzo do tego nie przykładał. Także może jeszcze wyskrobię trochę jakiś kawałek na to. Ewentualnie będzie troszeczkę z innego rodzaju siatki. Trochę drobniejszej. Tutaj w ostateczności też będzie prawdopodobnie wyłożony kamień. Na razie będzie tylko piaskiem wyrównane na równo. A później właśnie mm, myślę, że chyba cienko, ale kamieniem będzie wysypane, żeby to też jakoś wyglądało. Jeszcze tutaj w, będzie trzeba zrobić po środku jakieś wzmocnienia pod ten dach, no i żeby było też do czego kręcić. <clears throat> Wentylacja jednak nie będzie przez yy, podbitkę. Będzie tutaj. No tu jest taka będzie szczelina. Także tutaj te dwadzieścia centymetrów będzie z siatki. Myślę, że to będzie bardzo dobra wentylacja, bo woliera też będzie kryta. Yy, nie będzie yy, przeciągu jako takiego, a wymiana powietrza od góry będzie yy, Mi się wydaje wystarczająca. Także mam nadzieję, że ptaki tutaj będą zadowolone. No ale jak będzie, to zobaczymy. No i dobra, nie przedłużając, zapraszam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Pozdrawiam, cześć.